Życie bywa stresujące. Chyba też to wiesz. Ale oboje znamy to wspaniałe uczucie, kiedy wracasz do domu, w którym czujesz spokój. A dom tworzą ludzie, prawda? Fundamentem mojego jest Adam. Jego wsparcie daje mi poczucie, że jesteśmy drużyną. Wszyscy mówią, że naprawdę całkiem fajną. Moje rytuały to dla mnie wyraz miłości do samej siebie. Każdy element traktuję jak drobną obietnicę, że zasługuję na to, by czuć się wyjątkową. Wieczorem zanurzam się w książkach. To nie tylko czytanie, to głęboka medytacja. Znikam w labiryncie słów, które dają mi poczucie, że inni już przeżyli to, co ja i ich historia może być częścią mojej opowieści. To, co widzisz, to tylko powierzchnia. Błyszczące, gładkie tafle kłamstwa. Za nimi śmieci, odpady, smród. Ale nikt ci tego nie pokaże. Ustawili lustra, zawiesili plakaty. Świat ma być czysty, idealny. Choć pod spodem gniją resztki, których nikt nie ruszy. Tylko czasem widać pęknięcia. Tylko czasem z tej gładkości wycieka prawda. To, co widzisz, to tylko powierzchnia.